W związku z modernizacją linii dwieście jeden Gdynia Port Kościerzyna Maksymilianowo zostaną likwidowane niektóre przejazdy kolejowe. Między innymi przejazd kolejowy Śliwice Wielkie Gacno będzie zlikwidowany. W związku z tym zostanie wybudowany odcinek drogi wzdłuż torów do drogi Tuchola-Tleń. Tam y, miał być wiadukt, ale wnioskowaliśmy o wiadukt, ale otrzymaliśmy pismo w dwutysięcznym roku, że takiego już wiaduktu nie będzie, bo nie spełniamy tam pewnych norm. W związku z tym y, wystosowaliśmy stanowisko Rady Powiatu, wnioskując o to, aby ten wiadukt powstał. Jak wiadomo, y, miał być tam wiadukt z rogatkami, gdzie pociągi tam będą miały duże prędkości, sto czterdzieści kilometrów na godzinę, czy sto sześćdziesiąt nawet, towarowe też około sto dwadzieścia, gdzie tych, po-, tych pociągów będzie bardzo dużo, co związałoby się po prostu z staniem przed szlabanami. Wiadomo, służby różne muszą przejechać bardzo szybko. Byłoby to bardzo duże utrudnienie dla mieszkańców Śliwic, jak i części gminy Cekcin, no i oczywiście dla tych, którzy jadą do autostrady A jeden i wracają. Potem otrzymaliśmy, po tym stanowisku otrzymaliśmy pismo, że jest pewna szansa, aby ten wiadukt powstał, lecz powiat będzie musiał jak gdyby finansowo dołożyć. Zgodziliśmy się na to, omówiliśmy szczegóły. W końcu doszło do tego, że podpis-, podpisaliśmy porozumienie z P K P i takoż wiadukt jest ujęty w projekcie i będzie wykonany. Koszt dla powiatu tucholskiego wyniesie dwa miliony dwieście, który będzie realizowany po wykonaniu tej inwestycji, to jest gdzieś około dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Na ten czas będziemy musieli zabezpieczyć kwotę dwóch milionów, dwa miliony dwieście, co jest kwotą jak gdyby sztywną, ustaloną w tej chwili po, po podpisaniu tego porozumienia i ta kwota jest niezmienialna.
Czyli gdyby raptem inwestycja podrożała w związku z sytuacją, która panuje w naszej części świata, to tu w tym przypadku nic się nie zmieni.
Tu płacimy dwa miliony dwieście po wystawieniu faktury, powiat tą kwotę będzie musiał zapłacić.